Jo.
Cześć, siemano, ludzie, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, jest z nami Boluś. I witam was na mapie Ellen Craig, coś takiego, tak?
Siemano.
No, dobrze mówię?
Yy, na Alpinie.
Na Alpinie, dokładnie tak, na Alpinie. W dzisiejszym odcinku, tak można powiedzieć, że przyjąłem bardziej serię Bolusia, bo Boluś se...
Ty mnie wiowiał.
Tak, bo Boluś sobie ogarnął inną seryjkę, ale i też tutaj będzie pewnie coś tam nagrywał. Od czasu do czasu. Ja sobie lecę z koszeniem sorgo, bo jeszcze nigdy tak naprawdę nie kosiłem, nawet nie wiedziałem, że takie ściernisko potem zostaje wysokie.
No właśnie, dlatego ja też wiedziałem, że tego nie robiłeś, a jak ja szykowałem sobie na początku serwer, to właśnie mówię, a nowością jest sorgo, to to zrobię.
No akurat fajnie, obok gospy to jest zrobione, tak więc akurat będziesz...
I dlatego też, no i dlatego też fajnie, bo mówię, my teraz sorgo kosimy często na Odzera, na, na też yy, pewnie i na innych seriach będzie, więc mówię, a jak Tanas jeszcze tego nie miał, to będzie pasowało tutaj wręcz, że idealnie.
Jo.
Czekaj, nie wiem, czy poprzeczniak robimy?
Dobra, ja sobie pojadę teraz.
Chyba jo.
Możesz zrobić, no już od razu. <clears throat> To możesz później przestawić na M F A. Nawet ogólnie zauważyłem, to sorgo nawet dosyć sypie.
Jo, ja, ja zrobię. Eee, tak, i cenę ma bardzo fajną, powiem ci, że naprawdę my już trochę na Odzera to jest trzeci albo czwarty sezon sorga u nas. E, trzeci, trzeci, bo dwa razy kosił Adam i ja teraz w tym sezonie i naprawdę jesteśmy zadowoleni z tego, są fajne pieniądze.
Hmm?
Eee, dość spoko się to kosi, mówię, mi się mega podoba, tak jak my jeszcze tego Deutz-Fahra mieliśmy brudnego, zarąbiście wygląda z kombajnu ze środka, eee, jak się kosi.
No, no.
No i to też fajna sprawa, że masz jeszcze akcję z mulczowaniem na przykład do tego.
To akurat racja. No bo to jest akurat fajne, wysokie, tak więc to, to można porobić sobie. A tekstura taka jak zawsze chyba po mulczerowaniu, co? Nie, nie ma tej innej.
Mm, tak, tutaj jeżeli chodzi po takich, e, znaczy wiesz, po trawie inaczej wygląda mulczowanie, po kukurydzy, e, ale tu jeśli chodzi o, o zboża i o sorgo, to jest chyba to samo.
Wróć.
Taka jakby słoma zostaje.
O no. A tam widzę idealnie bierzesz prawie że za mną, tak więc jest gicia.
No, ja tutaj będę sobie fajnie pojeżdżał, a nie mamy tu G P S-a jeszcze wgranego.
Ano. G P S się przydaje fest, nie?
Zapomniałem.
Teraz to kogoś na G P S-ie to jest coś pięknego, nie?
No, ja już się, już się trochę przyzwyczaiłem do, do, do gry z G P S-em.
No a tu siebie na odcinku.
Jeszcze tym bardziej, że ten ma wykrywanie, naprawdę ten G P S naprawdę kozacki.
No. W tamtym farmingu też był, ale używaliśmy zawsze tego starego, bo nie mogliśmy przyzwyczaić.
Ja, bo nie wiem czemu, ale mi się wydaje i tak jak żeśmy gadali, że ten poprzedni G P S to był on grany chyba ze skrzynią biegów. I dlatego my żeśmy nie zmieniali, bo ta nowa skrzynia biegów nas zdenerwowała pod jakimś względem i dlatego to tak było, że my graliśmy cały czas na starym G P S-ie.
Mhm, tak, tak. Tak, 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 no, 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 no. No tutaj akurat skrzynia nam potrzebna. W tym G P S-ie na tej nie ma, nie skrzyni, żeby sobie ustawić, bo tu jest po farmingu.
No, no dlatego ja mówię, że od razu całkiem inaczej ten mod y, wygląda i jakoś lepiej nam się, tak powiem, sprawuje.
No. Ja mam pięćdziesiąt procent, tak więc ładnie.
Kurde! To fest to sypie.
Teraz, teraz nawrócę, żeby rurą od tej strony jechać. To jeszcze jeden poprzeczniak strzela.
Dobra, ja to, to będziesz miał fajnie wymulczowane. To akurat po tym jeździć.
Jo.
Ciekawe, czy mega ostre i twarde jest ściernisko po Po właśnie sorgu.
No ciekawe, no. Tak, że no, no, no.
Wydaje mi się, że nie, że chyba jest takie dosyć łamliwe i, i że to nie jest takie jak rzepak.
Też mi tak wydaje. To nie jest, nie jest takie, nie jest takie grube właśnie, no.
No, że to nie jest jak jakiś rzepak czy coś w tym stylu, tylko właśnie taka jakby trochę woda. Tylko mówię, no szkoda, że... A właśnie, poczekaj, jesteśmy po aktualizacji.
Okej.
Yy, header opuszcza się tak jak w zbożu? Nisko?
Tak, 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 tak.
No to kurde, myślałem, że poprawiam to po aktualizacji.
Identycznie.
Bo nie wiem, czy kosiłeś słonecznik już?
Identycznie tak samo. Nie. Słonecznika jeszcze nie.
Eee, jest skrypt, że jak kosisz headerem do kukurydzy, e, słonecznik, to na przykład gdy wyjedziesz z pola kukurydzy, no to on ci się opuszcza niziutko, tak jak normalnie w kukurydzy zawsze się opuszczał.
No. Mhm, mhm. No, no, no.
A gdy przyjedziesz sobie na słonecznik i wjedziesz tylko w słonecznik, to on się podnosi do wysokości ścierniska.
Aha, i zostają takie te też? Do mulczerowania?
Tak, jest wysokie ściernisko i wysoko header jest.
O, proszę bardzo.
I ja my, i ogólnie moim zdaniem, nie wiem, muszę sobie gdzieś obejrzeć w ogóle w necie z żniwa sorga, bo tego jeszcze nie robiłem.
No ciekawe, jak to właśnie wygląda, no.
Mm, że moim zdaniem, jeżeli tu jest tak wysokie ściernisko, a header jest tak nisko, no to kosa by obcięła tak nisko. To nie jest możliwe, żeby to sorgo...
No, no.
Moim zdaniem wtedy ten header powinien też być na takiej wysokości, żeby tylko zbierać te głowy.
Niemożliwe. No, no.
Coś takiego, o, moim zdaniem rzepak powinno być wysokie ściernisko i wysokie ściernisko takie jak jest tutaj właśnie w tym.
No, no, dokładnie, no, żeby mulczerować to sobie.
E, powinno i tak wysoko header powinno, bo się jeździ, no tak w rzepaku się jeździ, wtedy też dzięki temu, że header mamy tak wyżej, to on pod tym kątem lepiej rzepak ma wpadać i nie wylatuje nam z headera.
No jo. No.
Więc ogólnie moim zdaniem z sorgiem prawdopodobnie to tak samo powinno działać.
Dokładnie tak. To właśnie jak to w sorgo w zbiorniku w ogóle wygląda, aha. Nigdy nie widziałem takie kulki, no.
Są takie kulki? No to, to jest coś jak ta, yy, jak, jak, jak soja chyba.
Takie, takie duże, no. No, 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 podobno, no.
Groch, soja, coś takiego.
Podobno, podobno bardzo.
Kurde, te sześćmetrowy, bo będziemy musieli sobie chyba mulcher w następnym sezonie na od zera też sprawić.
dziewięćdziesiąt cztery procent. No, ten to robi robotę fajną, nie?
Bo kurde, my mamy trzymetrowy, a nie wiem, nie wiem czy...
Bo do zbierania kamieni też macie to chyba małe, nie? Jeszcze? Czy już zmieniliście?
Nie, nie, już mamy dwa sezony, to duże.
Dobra. To bardzo dobrze.
Także to całe szczęście jest spoko. E, powiedz mi Tanas, bo kurde, my dzisiaj też co zauważyłem, e, tak jak masz e, na mapie wchodzisz i masz e, te kolory niebieskie pod względem nawożenia na mapie, nie?
Jeszcze małem to tragedię. No, no, no.
E, to było od początku tego nowego farminga, że mulczowanie na polu, pola do mulczowania i pola do zbierania, no to masz teraz pola do, jeszcze dodali takie coś jak pola do zmulczowania i do zbierania kamieni, że wiesz, pokazuje ci, które pola kolorystycznie są do ogarnięcia tego, nie?
Nie, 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 nie. Czekaj, idę zobaczyć. Gdzie to masz?
E, już ci mówię.
Rodzaj roślin, wzrost, podgleby.
Z, bierzesz sobie mapę.
A jest, wymaga wałowania, jest mulczerowanie, no.
Yy, skład gleby. Nawiezienie wymaga wałowania i zmulczowanie. A, sorry, to nie kamienie, tylko wymaga wałowania.
No, no widzę.
Yy, ile masz procent?
Oś, dziewięćdziesiąt pięć.
Dobra, to ja ci kawałek tu dojadę, wysuń rurę.
Ja sobie tutaj akurat wykoszę jeszcze.
Fajnie, bo rurę masz tu blisko. Dobra, ja ci tak go zostawię tu, co?
Rury. Jo, jo, zostaw, no. Ja sobie pocofnę najwyżej.
Dobra, fajno.
Git.
Nie, zarąbiście to wygląda. No także coś tam, mówię, pododawali, no trochę popsuli.
O, typowe.
No ale nic nie poradzimy. Najgorsze jest teraz to jeszcze, bo kurde, cały czas na tym od zera.
Oby las naprawili.
No, miejmy nadzieję, że to noszenie właśnie. Najważniejsze ze wszystkich rzeczy jest to, że poprawili prawdopodobnie to bugujące się noszenie, więc jeżeli tak, to myślę, że w następnym tygodniu...
No. No ciekawe, trzeba będzie to sprawdzić, bo...
Choć kurde, teraz idą święta.
Zobaczymy.
Chciałbym zacząć, ale obstawiam, że będzie teraz tyle roboty, że może być mało czasu i teraz to jest Sylwester niedługo i Tanas do nas przyjeżdża, więc nie wiem, czy na przykład nie zrobimy czegoś takiego, że jak Tanas będzie jechał, weźmie swojego kompa i może, nie wiem, razem przygotujemy albo...
Mało czasu, no. Mogę tak zrobić, nie ma problemu.
No zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie, ale mówię, ważne, że już oby nie bugowało, bo no my kurde już chyba ostatnio od zera to trzy razy nagrywaliśmy od nowa, bo na moim odcinku zbugowało, wywaliło, musieliśmy od nowa lecieć, u Adama w połowie odcinka, dobrze, że miał zapisany, zbugowało, wywaliło.
No. Masakra.
Najgorsze było to, że nie zbugowało od razu po belkach, jak, nosi, jak ja noszę belki, to buguje od razu grę, a jak chłopaki noszą grę, znaczy jak chłopaki noszą, to ponosili po pięć sześć belek i nagle ja mówię, aha, dobra, to, po, to na razie, nie?
To jest najgorsze, nie? <laughs> Grę, no.
A oni, że o co chodzi? I nie wiem, to tak jakby u mnie był problem, u mnie zbugowało i im, i im, do, im dopiero po tym, jak ja powiedziałem, że aha, dobra, to na razie wtedy, no to wtedy im dopiero zbugowało.
A. Ty wyrzuciło ich, nie te? Dziwne.
Także dziwna sprawa pod tym względem jest.
Nigdy takiego czegoś nie było w farmingu, ale...
Yy.
Pierwszy raz chyba. Chociaż...
No oby, oby chociaż było to noszenie teraz spoko, więc luz.
Mm, nie, nie było chyba. No zobaczymy. Może naprawili. No aktualizacja dosyć taka sporawa była, tak więc no... Coś popsuli, coś naprawili, no.
Jestem mega ciekawy.
Niestety.
Wydaje mi się, że no bo mówię, popsute jest to wszystko przez to, że na przykład coś tam już na save'ie było wcześniej. Teraz jakby ktoś save'a zaczynał od nowa, to wszystko by było w porządku, nie?
Ciekawe, no. Od nowa może no. Możliwe, że tak, no. Tu tam zobaczymy, na razie to jest do chwila, chwila po aktualizacji, tak więc nie ma co tutaj patrzeć jeszcze na to, ale...
Hmm. Hmm.
Ciekawe, czy coś naprawili właśnie z tym drzewem i z tym noszeniem, to, to najważniejsze było, nie?
My na pewno sobie gdzieś tam wejdziemy z Tanasem.
Ale raczej z tym drzewem powinni naprawić, bo przecież to każdy wysłał, nie?
No tak, każdy wysyłał i mówię, ja nie widziałem na początku jeszcze u nikogo nigdzie z multiplayera, bo singla dało się zrobić, choć na singlu też bugowało i to drzewo takie dziwne te wyskakiwały, ale ogólnie nie widziałem u nikogo serii z multiplayer z lasu, tak?
No. Tak bugowało, no.
I to na oryginalnych maszynach, ja już nie mówię na modyfikacjach, tak? Ale na oryginalnych, gdzie to aż jest nie do pomyślenia, żeby takie coś z takim błędem, kurde, wyszło.
No. Żeby coś, no. Że tniesz, a to tekstura się gdzieś wpierdziela w kosmos.
Więc dziwne, dziwne jest to, że mówię, kurde, takie, takie coś wychodzi i na początku są aż tak ogromne błędy, tego nie mogę zrozumieć, bo kurde, no chyba no to oni testują raczej, no nie, nie, nie wierzę, że takie rzeczy, kurde, tak, że nie, nie tą drzewa nie sprawdzają.
Nie wierzę, żeby drzewa nie cięli, nie? Przecież to było na wszystkich tych trailerach i tak dalej i to... Nie wiem.
Tym bardziej, że nowości, bo i, i to fajniej wygląda teraz i słychać lepiej, jak się drzewo ścina, więc nie chce mi się wierzyć, że to tak ten.
No, prze przewraca się i wszystko, a tu ciul. Wielki.
Ciekawe jak kolizja, właśnie, bo przecież my nie robiliśmy lasu, bo były trzy błędy wielkie. Noszenie, bugowanie się drzewa i kolizja na drzewach.
No, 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 no.
Wczoraj jeszcze tą kolizję super, bo wziąłem na pick-upa, to cztery jak kłody wrzuciłem, to człowieku na pick-upa to napi- napinało w każdą stronę, po trzydzieści czterdzieści centymetrów kolizji każdego drzewa.
<laughs> Masakra.
No ciekawe, czy co ogarnęli, czy nie. Trzeba będzie później sprawdzić, może później sprawdzę to.
No, no może właśnie Tanas będzie miał później chwilę czasu. No ogólnie najgorsze jest to, że teraz póki jest początek od zera, my nie mamy tak szczerze roboty w ogóle, bo my kończymy na przykład odcinek Bronka i do Adama wchodzimy od razu. Jest minuta, dwie przygotowań takich, że wiecie, mamy na przykład e, mycie maszyn i zwożenie ich z pola i my jedziemy dalej. Najgorsze jest to, że my faktycznie jeszcze żaden z nas oprócz przewijania takiego, gdzie tylko wchodzimy i wiecie, karmimy zwierzęta i przewijamy, to tak szczerze u nas nie dzieje się nic, żebyśmy mogli do Tanasa kulisy nagrać, dlatego też tych kulis na razie kurde po prostu nie ma i prawdopodobnie w następnym sezonie, jak będziemy mieli troszeczkę więcej pól, bo też o to pytaliście, kiedy będzie Tanas, jak będzie trochę więcej pól, to po prostu zamiast kulis zrobimy po prostu odcinek normalny do Tanasa, taki wiecie, z od zera jako jakby kulisy jakieś tam wiecie, zrobimy sobie takie prace, wymyślimy, których i tak mamy dużo, e, tak żeby to wiecie, nawiązywało w jakiś w miarę temat i, i wtedy też sobie oczywiście Tanas u nas na spokojnie nagra.
No. No na razie początek to więc. Jo, no spokojnie. Wszystko się pojawi.
Mówię, no aż sami jesteśmy w szoku, z jednej strony się cieszymy bardzo, bo yy, nie siedzimy tak jak przy poprzednich odzerach, że wiecie, jest w cholerę czasu, trzeba poprzygotować wszystko, tylko naprawdę lecimy to, co któryś skończy, to kolejny zaczyna albo dokończa i naprawdę spoko to wygląda.
Z czasem. No. To akurat fajne to jest, no.
To jeszcze nie mieliśmy tak na żadnej serii.
Jeszcze jak mod wyjdzie na ten A T F jedenaście, to już w ogóle będzie petargnie, nie?
Znaczy powiem ci, że ja, ja nie potrzebuję, bo ja sam sobie, ja wszystko komendami ogarniam.
No chociaż no.
Więc ja już teraz te komendy tak ogarnąłem, że nie potrzebuję. Wiadomo, to jest szybsze, łatwiejsze. Eee, ale no mimo wszystko i tak już teraz to się da. Szczerze nie wiem, czy coś jeszcze jest teraz tak bardzo potrzebne. Strange Farmer już jest, eee, ale mówię, jakby był, jakby oczywiście by był ten na F jedenaście by był na pewno o wiele poręczniejszy, bo łatwiej było, gdzieś ja mam pod F dwanaście wpisane, jak klikam to, to mi robi zdjęcia.
Mapy są potrzebne. <laughs> No, no.
Eee, więc trochę to wnerwiające na pewno w jakiś sposób tam eee, jest.
Wszystko z czasem się ogarnie. Dobra, może bym się przeciął, albo dookoła będę jeździł może cały czas.
Jak se chcesz.
Już znaczenia nie ma. Tak czy tak.
To obojętne. Ale kurde, mulczowańsko idzie. No jeszcze jest te...
Nie powiem, bo dosyć sypie nawet to.
Nie wiem czy kurde, czekaj, idę sobie zobaczyć. Eee, mulczery. Mm, bo tu...
Jeszcze, bo to pole wymaga wałowania. Ciekawe, czy to <clears throat> jakoś...
Kurde, osiemnaście na godzinę. No i właśnie nie wiem, czy my sobie teraz jakiegoś wału do mulczowania nie kupimy, bo czekaj, to jest pięć i pół metra. Później...
Ciekawe, jak te wały w ogóle działają, bo nigdy to nie sprawdzałem, nie? Bo to to mulcher, to mulcher, ale ciekawe jak te wały.
No my właśnie... No ja widziałem u kogoś, ktoś jeździ, wiesz, opuszczasz i zapierdzielasz z tym, nie? I to tak... Ja widziałem w życiu realnym te wały do kukurydzy, te niebieskie.
No, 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 no. Bo to niby tak dogniata, nie?
Tylko nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy z tej firmy, czy coś, ale naprawdę bardzo podobne były. No to naprawdę one mają takie końcówki mega ostre i wiesz, jak z taką prędkością szybką wjeżdżasz, no to po prostu przecina, tak?
Tak, no, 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 no.
Ugniata i przecina.
No to też się, no w sumie.
E, więc te wały naprawdę spoko działają.
Ciekawe, ciekawe.
Na pewno to jest o wiele szybsze, tańsze.
niż taki mulcher, nie musisz mieć ileś nie wiadomo ile koni, bo wjeżdżasz i na pełne jeździsz po polu sobie, nie?
Szersza chyba jest też, nie? Czy nie?
A tu jednak wiesz, i wałek musisz włączać, i się zapycha czasami, także no na pewno spoko sprawa.
No.
E, mówimy, na początek chcieliśmy ten trzymetrowy, ale obstawiam, że jeżeli teraz to mulczowanie też jest taką opcją, że, że w większości trzeba to robić i daje to jakiś procent, to prawdopodobnie, że kupimy sobie wały.
Ciekawe jakby to pocięło, takie sorgo. <laughs> Tak, taki wał.
No, też jestem mega ciekawym. To gdzieś się pewnie sprawdzi w jakimś najbliższym czasie na którejś serii, więc myślę, że spoko.
Mój Jezus. Jestem ciekaw właśnie na ten... Yy, na YouTubie, jak jakieś filmy są sorgo koszenia. Ciekawe jak to wygląda.
No ja też muszę sobie właśnie wejść, bo naprawdę...
Bo ostatnio takie filmy wyskakują na tym YouTubie, że ostatnio wysłałem nawet na grupie, nie?
No ten, ten kombajn, co ty ostatnio wysłałeś, to czy kombajn, nie wiadomo, to jest maszyna wielofunkcyjna, to jest wszystko, nie?
No. To jest kombajn, to jest, no... Wszystko, nie?
Naprawdę no rolnictwo idzie do przodu, ale no takie coś to ja w życiu, w życiu bym nie miał takiego pomysłu, żeby takie coś stworzyć, nie?
Taki kombajn do kukurydzy, nie? Jak? To jest masakra, nie?
Ale jak to wygląda? To jest, wygląda jak, nie wiem czemu, jak zobaczyłem ten film, może ktoś z was to widział, eee, to wygląda jak deszczownia, taka jak za granicą jest, że masz te kółka po bokach i pomiędzy, to jest taki jakby jeden segment deszczowni, że kół, taki trójkąt kółka na tym, trójkąt po drugiej stronie idzie duża taśma, nie wiem, to idzie cała maszyna, bo na tym jest silnik, tam jest zbiornik, tam jest wszystko, można tak i zapiąć się, nie wiem ile, nie wiem, patrzyłeś ile to metrów ma?
Tam header jeżdżący prawie. No, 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 no. Dokładnie, no. No. To jest wszystko, no. Nie, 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 nie wiem ile to metrów ma.
Obstawiam, że to ma gdzieś koło dwunastu metrów na pewno. Eee, I tak, macie dwunastometrowy siewnik, dwunastometrowy kombajn, eee, wszystko dwunastometrowe, dwunastometrowy ciągnik, dwunastometrowy to pewnie jakąś funkcję też orki, bo myślę, że jak zaczepisz coś, co to, to jakoś tak porządnie to e, robi.
To, to wszystko robi, nie? To kosi zboże, kukurydzę. Ciekawe właśnie ile to koni w ogóle ma, nie? Bo to jest takie na gąsienicach, to nie wygląda jakoś tak, że miało nie wiadomo ile.
No nie, właśnie to jest to, że to... I to musisz mieć specjalne pola właśnie, co jest dlatego najlepsze, że niestety, ale e, długie i to te dwanaście metrów, powiedzmy, że ten kombajn ma, kombajn, ciągnik, ciężko to nazwać, zależy jaką pracę robisz, co te dwanaście metrów musisz mieć taki metrowy odstęp pomiędzy polami, żeby się ta gąsienica mieściła i żeby ona miała zaczepność, wiecie, najlepiej, żeby to, tak, żeby to najlepiej co roku w ogóle co metr, żeby było zostawione i wiecie, żeby to było utwardzone, nie?
Ale... No. Najdłuższe, trzeba mieć długie pola po prostu, nie? No, na gąsienicę, no. Żeby nie, nie dogniatało też, nie? Niczego. Przesuwać. No.
Tak, żeby to było w ogóle dla mnie nieuprawiane, moim zdaniem to tylko może być wykaszane czy cokolwiek robione i tyle.
Ciekawe.
Ale jeżeli ktoś już takie coś chce zrobi i takie pola powiedzmy, to łatwo na takich polach na przykład właśnie ogarnąć jakieś deszczownie, ogarnąć, przypuśćmy w tych miejscach yy, dreny, yy, to wszystko, także no to są takie już, nie wiem czemu, ale te pola to już nie będą tak, że a teraz sobie to zasieję, teraz sobie to zrobię, to sobie teraz tak zoram, tak se stalerzuję, tylko że przy takiej maszynie to już jest kurde naprawdę, to już jest takie pole na lata.
No, no.
Praktycznie ono wygląda tak samo i tylko sobie zmieniasz jakiś płodozmian inny i, i to tyle można robić, ale jeżeli jest i taka maszyna, to i też wiele innych rzeczy, no ale spoko.
No. Okej. Okay. Lecimy. Ja no, maszę, maszę naprawdę.
Bo kurde, przypuśćmy, kupisz sobie, kupisz sobie dwa takie ciągniko kombajny, masz kilka przystawek i ty zrobisz tym wszystko, nie? Ale jestem ciekawy ceny tego.
No, jeszcze najlepiej, że wychodzisz z tego i sobie podjeżdżasz po prostu pilotem, nie? Sterujesz sobie i podjeżdżasz sobie pod maszynę, nie?
Tak.
Nie musisz wejść w kabinę, nic.
No i to jest to, że tam jest ta właśnie nawigacja, dzięki temu, że ty masz te pola z tymi przejazdami metrowymi, odstępami, to możesz G P S a włączyć i on sobie sam będzie robił tak, nawet człowiek praktycznie tego nie musi ogarniać.
No, no, no. To lecisz.
Ale no najbardziej byłem rozwalony jak podczas żniw właśnie ten zbiornik, wiecie, on jest na długości dwunastu metrów, idzie taka żmijka tylko i to jest taki jakby trójkątny zbiorniczek i tam...
Ale jak to szybko wysypywało w ogóle to.
No.
Bo ja pierdzielę.
Jestem ciekawy, no w poprzednim farmingu takim czymś był ten case bez kabiny. E, co był sterowany G P S-em i, i tym wszystkim.
No, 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 no.
Wydaje mi się, że gdzieś tam pod y, za rok, jak już...
Jeszcze parę lat i będzie coś takiego pewnie w farmingu.
Wydaje mi się, że za rok myślę, że farming gdzieś tam może w takie coś uderzyć i może ktoś takie coś stworzyć do, na ModHuba, nie?
Nowszą technologię, no.
Bo jeżeli to już jest za granicą, to już pracuje, już są normalne filmy, nie tylko jakieś tam, wiecie, pokazane e, komputerowo, tylko normalne nagrane i to działa, no to wydaje mi się, że faktycznie tak to może, kurczę, być.
A najlepsze jak ktoś po prostu wracał se na gospę tym, nie? Samym, całe, bez niczego, bez żadnej przystawki i tak dalej.
No bo jak, jak to jechało, w ogóle, bo to wiadomo, na polu to się rozkłada, jest szerokie, to jest coś takiego jak...
No. Drugie jak...
E, to nie był Pomarzanin, jak Mazur. To wygląda jak siewnik Mazur.
No, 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 no. No, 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 dokładnie.
Jak po złożeniu, tylko że wiecie, to jest samojezdne. To by było coś takiego, jakby ktoś samojezdnego Mazura stworzył.
Masakra, co za pomysły, nie? To jest... <clears throat> Nawet z tym, nawet z tym kombajnem całym, tym, tą przystawką i tak dalej, jak to złożył, to też to tak wyglądało, że dzioby składasz i elo.
Muszą, muszą. No, normalnie wiecie, te dzioby do kukurydzy składają do góry i, i jedziesz takim złożonym jakby Mazurem. Także naprawdę spoko. Ale kurde, fajnie robota idzie, jak tak porządnie od razu robimy.
Witam serdecznie. No, na dwa to idzie, ubywa, nie powiem, że nie. Ja zaraz może polecę, pojeżdżę troszeczkę karatem. Prawie to pole obok gospodarstwa. I gicio, oliwki może przytalerzuję jeszcze pomiędzy.
To daję, Panie Boże.
Żeby było lepiej.
Ja właśnie... To można było wskoczyć, ale to...
Boże. Wrona mi na sieczkarnię skoczyła, człowieniu.
Ona ten... Bo ci się kawałek ziarnko ci się wysypało tam.
Ona temu winna. Icho. Bo mulczerujesz, to nie ma nic. Obrzucę teraz.
No. Ale pięknie.
Masaja.
Zatkało, zatkało mi całą tą siatkę.
Ciekawe ile tego się kosi. Tu pierwsza przyczepa już jest pełna. Będę miał zaraz drugą. Prawie że w połowie zasypaną.
Kurde, bez G P S-a dosyć dobrze się jeździ.
O, nie ma tragedii. Ale ci odjeżdżam, co? Mieście po mieście.
Znaczy, no i tak pod końcówkę cię dojadę.
No jo. Ty ile jedziesz?
Bo ja specjalnie sobie teraz rogala zakręciłem, ja dwanaście, dwa kilometry więcej od ciebie.
No, no.
Ja specjalnie sobie zawikę zrobiłem, bo i tak cię doganiałem w poprzednim przejeździe.
Jedyszki. No i tak teraz będę musiał wysypać się, to więc trzeba będzie plandekę roztworzyć na przyczepie.
Dobra, ja zaraz skoczę wtedy.
Mam osiemdziesiąt osiem procent, a więc pasowałoby tu się sypać. Fajnie mi się siedzi tutaj.
Teraz zrobiłeś dwa kółka?
<laughs> Ogólnie.
Bez sypania?
Yy, nie.
To kółko sypiesz?
No.
Ładnie.
Czy teraz już nie daję tak jak wcześniej na początku, wiadomo. Już jest mniejsze pole, ale i tak jest w porządku.
Dobra.
Teraz kolejne prawie dziewięć ton, nie?
Nie no, tu jest kurde taki widok, ja nie wiem, jak, jak już wcześniej tego nie zauważyłem. Ja pierdzielę za kombajnem. No ta góra jest czymś pięknym, to co oni zrobili, aż idę się tam przebiegnąć, czy tam można wejść.
No.
Czy to jest jakiś...
dwadzieścia.
Pewnie raczej to będzie zaraz ściana, w ścianę wbiegnę.
Nie wiem, nie. Raczej, no, no, no. Z każdej strony jest góra, nie?
Ja.
Tak naprawdę.
O, to jest... Ale ta, ta jest piękna, bo jest naświetlona, tak, w taki sposób.
No.
Dlatego.
To prawda.
A jo, dobra, to, to, to jest, to jest takie ten, to jest makieta taka. Powiem ci nawet zmniejszyć to i na jakiejś normalnej serii takie coś dać i też piękny efekt.
Ale tu by las był, co? Bo ten las wycięli tam po prawej koło mostu.
Ja to bym to, tutaj, co z tyłu jest za tobą, tam jest ta, taka baza na górze i tam z drzewa spuszczać na dół.
No.
Ja bym ci cięła, to byś na dole łapał.
Ja tu myślałem, żeby tutaj sobie posadzić, nawet na tej mapie, ale to, to za bardzo skosy tu są, to mój Jezus, byśmy ganiali te drzewa co chwilę.
Mm. No ciekawy jestem, czy belki poprawili, właśnie. Ktoś mi pisał, bo ja widziałem u niektórych youtuberów za granicą, że ja pierdzielę, no na Alpinie tragedia, nie?
Ja wiem.
Gdzie mapa U S A, yy, mapa U S A nie jest mega jakoś tam, wiadomo, kształtowana, a te belki już tak spadały strasznie, to widziałem gościa na Alpinie, że musiał sobie pole ogrodzić, łąkę, bo belki tak zapierdzielały, żeby pozabijały wszystkich, nie?
<laughs> Zawsze była tragedia.
Na drugim końcu mapy.
Masakra.
One, nie wiem, z trzydzieści czterdzieści na godzinę osiągały prędkość. I wiesz, najgorzej jak ona zaczęła gdzieś bokiem stanęła, jakoś się źle sturlała i zaczęła skakać.
No i no i, <laughs> i, i do kosmosu, no.
No normalnie to wyglądało jak jakaś, wiecie, jakby kamienie jakieś spadały z gór, nie? Naprawdę tutaj tragicznie to wyglądało. Z jednej strony, no akurat na Alpinie to mega realne, ale tak jak my na płaskim podjeżdżaliśmy, a ta belka ucieka, no to to już nie było jakoś świetne.
No. To akurat prawda, coś o tym wiemy. <clears throat> Jak sobie graliśmy tutaj na Alpince i sianokosy robiliśmy na tej łące największy. Czasami były te skosy przecież tam ogromniaste.
Mm. No i ładnie, czterdzieści siedem minut do końca wrzucania filmu.
Dobra. Ja ci chyba zostawię i, i New Hollanda, żebyś sobie pokosił też trochę, jak chcesz.
Elegancko tego. Okej.
A ja sobie wtedy lecę do Kejsiora. Tam tak, bo na, bo na B teraz jest chodzenie szybkie, to więc zarąbiście.
Ciekawe co, co będzie robił ten.
Już pociąg jedzie. O, już pojechał, okej, dobrze, nie, na razie. Dobra. A dobra, on jest opuszczony. O dobra, teraz jest opuszczony. Od razu ciszej, nie?
Mm.
Ja pierdzielę. Kumba jednak to kombajn.
No fajnie, ładny ten New Holland jest.
No. Teraz obok ciebie.
Kurde, od, od biedaka, od biedaka by chętnie sobie zaczął.
Hmm. Teraz obok ciebie sobie elegancko koszę, tutaj jadę. Elegancko tego. Ziomuś sobie daje radę. <laughs>
Ładny jest, ja też właśnie sobie na, na gospę, na tej drugiej serii z Let's Playa właśnie też wziąłem ten sam gruber, bo mówię, tu go nie przetestowałem, a dość fajnie wygląda.
Hmm.
Kurde, nie, mi się wydaje, że w Sorgu on się inaczej brudzi ten kombajn, bo tutaj znowu się tak samo ubrudził i tak samo ładnie, jak na tym.
Ale właśnie kultywator. No.
Jak właśnie na od zera. I ja mówię, kurde, tak stałem przy tym kombajnie wczoraj, mówię, kurna dziot. Mi się wydaje, że jest tekstura zmieniona właśnie na brudzenie się kombajnu w danym zbożu.
Ciekawe.
Ciekawe, czy w rzepaku na czarno się brudzi.
Ogólnie jak... No, no. Ogólnie jak talerzówką się jeździ, to chyba daje teksturę taką jakby przemielonego tego ścierniska, nie?
Tak, daje takie coś jak w poprzednim farmingu miałeś tą kultywatę, coś tam.
A teraz? Może? No, no. A teraz po kulty czy tym gruberze ala to daje normalnie teksturę po prostu czarną, nie? Ziemię. Nie daje już tego, co było.
Czekaj. Aha, pod grube, tak, bo po talerzówce jest to, a po gruberze to, no, no, no.
No. Niby spoko.
Choć nie po każdym, bo są i grubery, w których yy, nie wiem, czemu tam odczytywało i robiło jak po talerzówce. Bo my na misjach raz nie, nieraz jechaliśmy jakimś tam i tak właśnie czytało dziwnie.
Ciekawe. Dobrze jest, jak jest, no. Nie ma co narzekać. Dobra, lecimy. dwieście po mieście. Ale git, bo ten klas jest chyba pożyczony, co?
A jo, bo ja go tylko na prasowanie brałem.
To pojeździ z kultywatorem trochę, nic mu się nie stanie.
No mówię, to są let's playe i ja tutaj mówię, ja sobie wypożyczałem po prostu, no, tak jak mi się podoba.
Tutaj koniowo jest spoko, to więc...
Gospel zrobiłem, żeby nie było pusto, maszyny dałem, żeby nie było pusto, a na każdy odcinek coś chciałem robić, to po prostu te maszyny sobie brałem.
No. No i spoko, po to jest let's play, nie? Żeby przetestować to wszystko i tak dalej.
Ja mam ochotę to sprawdzić, to to sprawdzam, mam ochotę to sprawdzić, to to sprawdzam, więc...
No. Dokładnie tak. Dobra, tutaj trzeba jakoś będzie ładnie wykręcić.
O Jezus Maria.
No to akurat to pole jest zarąbiste, nie? Obok tej gospy takie małe i fajny klimat tutaj jest.
No, na tym co... No ja, bo ty jeszcze nie byłeś na tej nowej. Bronek też wszedł, to właśnie też mu się pola podobały. Tam też fajnie, bo e, z jednego landu porobiłem cztery pola. Ty, no faktycznie, tu na tym landzie też są cztery zrobione.
To jest
Dwa zbożowe i dwa sadowe.
taki cień. No, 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 no.
No to sino, coś do, do tej czwórki.
Jezus. Ale dobre, jak to imię. Dlaczego?
Ale masz F dziewięć, możesz kliknąć?
Zapisać. Co?
To weź zak, pożegnaj się może i zakończ, bo szkoda. O Jezu, nie!
Zapisałem, czekaj.
Puściło, jest, puściło.
Ja cię nie słyszałem przez chwilę.
O kurwa, co to było?
<laughs> Nie wiem. Znikłeś nagle, mówię, oho! I szybko zapisałem, nie? Ale już jest wszystko w porządku.
Ja myślałem, że oni rozwalili coś, nie zatłukłbym ich. Dlatego mówię, że zakończ tak to.
Nie, zapisałem już tak, więc już jest git.
Odcinek.
Ja wszystko jest w porządku. Ja cały czas mogę jeździć, to więc...
Uff, to, to, to się niezmiernie.
Chwilowa dostawa internetu, może Adama nie wrzuciło teraz?
Nie, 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 do roboty nagrywa.
<laughs> Dobrze. Fajnie się siedzi tutaj ogólnie w tym case'ie, klasie i w ogóle.
<laughs>
<laughs> Może fendtem byśmy to pociągli małym, co?
No może zobaczyć.
Pewno by dał radę.
Przetrząsarkę by trzeba było wziąć do tego.
<laughs> Jo. To czterdzieści kuni przeszło, da radę. Dobra. Ja sobie nawijam, będziemy sobie kończyli. dwadzieścia pięć minutek, a więc spoko. Najbardziej o koszenie chodziło, bo tutaj kultywowanie to tam już było robione.
Ale i tak spoko opcja. Można sobie tutaj nawracać na...
Ten się jeszcze zawraca.
No, <laughs> weź gdzie się tam łamie, człowieku. Przy tych drzewkach to jest tragedia, nie?
Ja.
Bo to jest drugie pole.
Kurczę, jak on tam wlazł?
Bo to drugie pole jest ogólnie całej tej. Ja się wjeżdża sobie teraz elegancko tego. Jedziesz, jedziesz se nieba, ale jedziesz se, opuszczasz se i co jedziesz dalej? Gdzie?
No, kozak.
Ile se pola dało? trzysta ton?
Mm, z tego całego nie skosiłem całego. Trochę pokosiłem, chciałem sobie przyjść zobaczyć do ciebie, jak wygląda ten.
<laughs> Chodzi mi o to, co, o to tutaj co robię, ile dało.
Uprawa, nie?
Nie, nie bardzo wiesz chyba. <laughs>
Mm, kurde, wiesz co? To nie było koszone na odcinku.
Proszę.
Tylko ja poza odcinkiem. Nie, czekaj, Bronek kosił. A, czekaj, jest wszystko w silosie? Powinno być, jeżeli tak, to ci powiem. Pszenicy jest jedenaście, to tu myślę, że z tego jak dało piątkę,
I tak, zarobiście, nie?
to był maks. cztery i pół do piątki gdzieś.
Tak, sztosik totalny. Dobra, myślę, że w tym odcineczku na tyle. Jak się podobało, zostawcie łapencję w górę, wpadajcie do Bolusia. Do następnego odcineczka, na razie trzymajcie się, cześć!
Cześć!